I jak pracować ze swoją pewnością siebie? Dlaczego tak wiele kobiet ma ten problem i zwyczajnie albo nie lubi patrzeć na siebie w lustrze, albo patrzy na siebie w to lustro i myśli sobie, kurczę, jest tyle pięknych kobiet, a jestem taka przeciętna, taka zwykła, taka nijaka. I nie wierzycie w siebie. To jest w ogóle coś niesamowitego, dlatego że strasznie, ja mam takie poczucie, że mnóstwo kobiet po prostu przez kawał czasu swojego życia zapomina o sobie, zapomina o tej swojej kobiecości, o tym, jak piękne mamy wnętrza, jakim jesteśmy cudownymi istotami, jak wiele potrafimy zrobić dla naszych rodzin, dla naszych bliskich, dla naszych rodziców, rodzeństwa, dzieci, partnerów, a jak mało jesteśmy w stanie zrobić dla siebie, jak o sobie i swoich potrzebach zapominamy. Skąd to się bierze? Najczęściej są to nieprzepracowane emocje z domu rodzinnego, gdzie nie było tego pogłaskania, gdzie nie było tego zapewnienia o tym, że jesteś super kobietą, walcz o siebie, dbaj o siebie, żyj tak jak chcesz. I tego najbardziej Wam potrzeba. Zapewnienia, że jesteście super, bo jesteście.